Dzień dobry. Waga taka sama jak wczoraj. No i zobaczymy. Zaraz zrobię zdjęcia Lukiemu i będę patrzył, co tam będziemy ciekawego wymyślać. Dobrze, słuchajcie, pierwszy posiłek jest już po 8, ale czekałem, aż Luki mi odpisze. Pierwszy posiłek to posiłek przedtreningowy. Jest tutaj 120 gramów węgli w postaci 100 gramów owsianki, 100 gramów banana, 20 gramów masła migdałowego, 50 gramów izolatu, 25 gramów wafli ryżowych. Dzisiaj jest litr mniej wody i 4 gramy mniej soli. Także 10 gramów soli, 8 litrów wody. Lecimy zrobić ostatni pompujący trening w Tarnowie. Dobra. Zbieramy się już na zawody. Udało nam się spakować w zasadzie całkiem ładnie. Bo mamy tylko jedną dużą torbę i dwa takie plecaki militarne. To tutaj, nie? Na górę to tak. To jest to bluza twoje jedzonko. Znaczy w zasadzie nasze jedzonko. Tutaj, może to do tyłu, bo to jest bardzo gorąco. Tutaj. Jeszcze plecak twój. Okej, tak mogą leżeć, nie? Dobra, no to popatrzcie. Całkiem przyjemnie się to spakowało. Zabieramy się. Kierunek Warszawa. Dobrze, zatrzymaliśmy się w trasie. Jedziemy w ogóle jakąś inną drogą. Mam nadzieję, że dojedziemy. Mam tutaj 100 gramów ryżu, 200 gramów piersi z kurczaka, gram soli i 200 gramów cukinii. Także posiłek standardowy, to jest dopiero posiłek trzeci, mimo tego, że jest pół do drugiej, ale dzisiaj mam trochę obsługę z posiłkami, także zabieram się za jedzenie i słyszymy się później. Dobra, słuchajcie, jesteśmy już na mieszkaniu. Tak to wygląda. Coś tam jeszcze siedzi po tej podróży. Tutaj mamy wszystkie graty, także jest spoko, mieszkanko jest ładne, lodóweczka, wszystko, nie ma tylko mikrofalki, także trochę dałem dupy, ale to się nic nie dzieje. Cukierki, to jest najważniejsze, duży balkon, sypialnia. No, także powiem Wam, że jest naprawdę spoko. Trochę tu ciepło jest. Tego się nie spodziewałem, ale spoko. Dobra, czas odpocząć.
Dobra, słuchajcie. Ja właśnie najgorszą część chyba ze wszystkich zrobiłem z Sylwią, czyli golenie. Teraz jem przedostatni posiłek. Robiłem już zdjęcia Lukiemu. No i co? Będziemy szli niedługo spać. Znaczy niedługo, jeszcze trochę. Pokażę Wam jeszcze ostatni posiłek. Pokażę Wam jeszcze wszystko, jak to wygląda. Co będziemy robić w sumie jutro. No i co? I tyle. Widzimy się w następnym ujęciu. Dobrze. To jest ostatni, słuchajcie, posiłek na dzisiaj. Jest tutaj 200 gramów piersi z kurczaka, niecałe 200 gramów cukinii, 1 gram soli, 20 gramów masła migdałowego, 20 gramów masła z nerkowców, moja suplementacja na noc. Magnez już zjadłem, mam magnez w formie glicynianu, taki w proszku. Tutaj dopijam jeszcze moją wodę. No i jutro mam już mniej więcej z rana wytyczne, w zależności od tego, jak będę rano ważył, jem mniejsze albo większe śniadanie, które się składa w zasadzie tylko z niewielkiej ilości węglowodanów, prawie no mało co wody, bo będziemy starać się tą wagę, no wszystko się tak naprawdę okaże, nie? Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Mam nadzieję, że jakiś Wam to dało obraz tego, jak to wygląda na ten moment. Dzisiaj było 10 gramów soli, 8 litrów wody, węglowodanów było 400 chyba 60, 200 chyba 20 gramów białka i 30 gramów, 40 gramów tłuszczu. Także tak to wyglądało na 2 dni przed. Jutro mamy jeden dzień out. Ja już mniej więcej wiem, jak to będzie wyglądać, a Wam powiem dokładnie, jak to będzie mniej więcej wyglądać jutro. Z rana mamy weryfikację między godziną chyba 11 a 13, coś takiego. Musimy jeszcze zrobić małe zakupy. Nie wzięliśmy gumy z domu, więc trzeba jeszcze kupić gumę do pompowania przed sceną. Treningu jutro nie będę robił jako takiego, zrobię tylko pompowanie pompki w sensie w domu. I to w zasadzie będzie tyle. I widzimy się z kim się widzimy na zawodach. Także tyle. Zamykam na dzisiaj dzień. Dziękuję bardzo, jak do tego momentu. Zachęcam do subskrybowania, komentowania, udostępniania, lajkowania, szerowania kanału dalej. Jak widzicie, już jestem trochę zmęczony, ale oglądamy sobie jeszcze Dexterka, także dooglądamy pewnie odcinek, lecimy spać, a my się słyszymy jutro. Trzymajcie się i do usłyszenia jutro o godzinie 18:12. Na razie.